W trakcie nadchodzącej doby przez Polskę przejdzie pofalowany front chłodny, a za nim zaczną docierać masy powietrza pochodzenia arktycznego. Klaudia Wiśniowska, dobry wieczór. I efektem tego będzie z jednej strony pochmurna, deszczowa aura, z drugiej zaś spadek temperatury. Sobota zapowiada się dość zimno. Dodatkowo da o sobie znać silny wiatr osiągający w porywach do 55 km na godzinę. Ciśnienie o godzinie 12 wyniesie 1003 hektopaskale. Po południu w całym regionie na termometrach zobaczymy jednocyfrowe wartości. Maksymalna wartość temperatury to 7-8 stopni. Niebo bez zmian będą zasłaniać chmury generujące słaby opad. Chwilowe rozpogodzenia są możliwe na krańcach zachodnich, ale i tam pokropi. Tak więc niezbędny zestaw na jutro to ciepłe ubranie i parasol. Niedziela również chłodna, ale za to słoneczna. Dobrego weekendu, dobranoc.